Cześć, witajcie na kanale Dyliżansem po Polsce. Jest 25 lutego, a my znajdujemy się w Zakościelu pod Inowłodzem. Przyjechaliśmy na zimowe kajaki. Będziemy spływać ze Spały tutaj do Zakościela. Jak widzicie, aura może nie jest zbyt zachęcająca, ale jak to mówią, nie ma złej pogody na takie wyczyny, więc będziemy sobie spływać Pilicą. Słuchajcie, spróbuję Wam pokazać, jak wygląda Pilica w tej chwili. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie coś widać, ale stan rzeki jest dość wysoki. No cóż, zobaczymy, jak to będzie. Pada od czasu do czasu, trochę pada, trochę nie pada. Powiem szczerze, że jesteśmy kompletnie nieprzygotowani <laughs> na takie przygody, bo no nie mamy takich odpowiednich ciuchów do tego, żeby w taką pogodę spływać. No ale cóż, czego się nie robi, tak? Takich wariatów jak my to pewnie jest wielu i sami wiedzą, jak to w takiej aurze wygląda. Dobra, słuchajcie, na razie to tyle. Kolejne wejście będzie już pewnie z kajaka. No i witajcie już z kajaka. Mam nadzieję, że coś będzie mnie słychać. Jesteśmy opatuleni. Ania jest w takim gustownym niebieskim płaszczyku <laughs> przeciwdeszczowym. No, przestało padać, całe szczęście. Płyniemy sobie. No właśnie wyruszyliśmy ze Spały w kierunku Zakościela. Słuchajcie, jest bardzo fajnie. Cisza, spokój, od czasu do czasu kaczki. Zimowe kajaki. No jak na razie jest super. Czy tak super będzie na końcu? Zobaczymy. Na razie płyniemy dalej.
Ale pierwszy raz jestem na kajakach, gdzie, słyszysz mnie?
No słyszę.
Gdzie gościu, który wypożycza kajaki, robi instruktaż, podpytuje, kto pływał, kto jest pierwszy raz. Powiem Ci, że duży plus. Bo ile razy żeśmy byli, gdzie gościu na kajakach i nikt tak nie mówił.
Pozdrawiamy wszystkich youtuberów.
Słuchamy!
A coś pan tak ostatnio
Przerwa techniczna.
Co?
Przerwa techniczna.
Przerwa techniczna?
No. Znowu zaczniemy teraz.
No, słyszę.
Zachowują się.
Ach, słuchajcie, płyniemy już jakieś pół godzinki i jest naprawdę super. Nie pada, słoneczko czasem się przebija przez chmury. Troszkę wieje, co prawda, ale i tak nie jest źle. Ach, coś pięknego, polecam. <laughs> Jeżeli ktoś chce, nawet w taką pogodę można sobie popływać, poodpoczywać, powdychać świeżego powietrza. Ach, uciec od zgiełku miasta, od codziennej gonitwy. Coś pięknego. Płyniemy dalej. Mały przystanek po drodze. Zatrzymaliśmy się w takiej jakiejś małej przystani kajakowej, ale jest cudownie, słuchajcie, cudownie, zobaczcie. Odbiliśmy od przystani i płyniemy dalej w kierunku Zakościela do naszego obozowiska. Miejsce wodowania kajaków. Nie wiem, czy na tej kamerze coś będzie widać. Nie brałem aparatu, bo trochę mi szkoda, gdyby się zamoczył. Kupiłem jakąś tam sobie kamerkę. Ale dobra, płyniemy dalej. Widzimy się znów za chwilę. Słoneczko wyszło, także jest fajnie. Pogoda się bardzo fajna zrobiła teraz. Ale powiem Wam, że nawet przy takiej temperaturze, bo nie wiem ile będzie stopni, ile Ania będzie stopni, z 5?
W słońcu będzie cieplej.
5, 6?
Nie, myślę, że około 10 nawet.
No może, nie, 10 może nie będzie, ale około 7 stopni powiedzmy będzie.
Słońce. Słońce.
Ale nawet przy takiej temperaturze, jak się wiosłuje, to jest naprawdę ciepło. Dobra, płyniemy dalej, widzimy się troszkę później. Pinowódz.
Nie budu. O, coś ciekawego. Po lewej.
No, tak. Ale tu jest patrz dom jeszcze i jest chyba zamieszkany. Ej, taka. No, ale tak jeszcze nie, ale fajnie.
Nierówna droga.
Trochę strach w oczach, ale fajnie.
Dobrze było! Płyniemy dalej, już mamy bardzo niedaleko, około kilometra. Zaczął padać deszcz ze śniegiem, więc zrobiło się ekstremalnie. Po lewej mijamy teraz przystań indiańską, na której już byliśmy też na kajakach. Dobra, płyniemy dalej. Muszę Ani pomóc wiosłować, bo nas znosi i to tak dość zdrowo. Pada śnieg. Czyli mamy zimowe kajaki zaliczone. Słuchajcie. Ale jest super, tak czy inaczej jest super.
Taki mały dreszcz pada.
Dopływamy już do końca, do celu naszej podróży, do Amber Travel. Polecamy kajaki w Amber Travel. Dobra, słuchajcie, teraz musimy dobić do brzegu. Ania, dasz radę sama? Czy mam ci pomóc? To? A, powinna. Ania da radę. Dobra, dobijamy do brzegu. No, chyba tak.
Za długo żeśmy tam stali.
Dobra. Stoimy.
O, dzięki.
Ale Maciek, zaczął śnieg padać, więc zimowe kajaki mamy zaliczone.
Tak.
<laughs> Dobra, super.
Miało być wszystko jest.
Miało być wszystko, jest wszystko. Dobra, widzimy się trochę później. Tak jak mówiłem, zimowe kajaki zaliczone. A tutaj zobaczcie, co się dzieje. Gotuje się gorący rosołek. Och, to była fajna przejażdżka kajakiem. Ach, musimy to powtórzyć. Zdecydowanie powtórzymy to być może już na jesieni. Znaczy na pewno latem, a na pewno na jesieni. Jesteśmy w aucie, znaczy ja jestem. Ania wyszła teraz <clears throat> z Montkiem. Ale słuchajcie, jak dopłynęliśmy, to zaczął padać śnieg i to tak zaczął padać śnieg, że po prostu zrobiło się momentalnie biało. <laughs> Po prostu jestem pod wrażeniem tego, co żeśmy zrobili. Ja wiem, że dla niektórych to może być żaden wyczyn, natomiast dla nas no, to jest trochę takie ekstremum, bo nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiliśmy i takie zimowe kajaki to jest dla nas coś, to jest coś, ale już wiem, że na pewno to powtórzymy, bo zabawa była przednia. Zabawa była przednia i po prostu bardzo nam się to podobało. Dobra, piję teraz gorącą herbatkę.
Za chwilę przyjdzie Ania, zrobimy jakiś obiad pewnie. Dzisiaj grochowa na obiad, więc coś dobrego. Zobaczymy co będziemy robić do wieczora, a jutro już się zwijamy, jedziemy do domu. Taki krótki weekendowy wypad na kajaki. No cóż, pewnie się jeszcze włączę, jeżeli będzie się działo coś ciekawego. Jest już po 20, 20:20 dokładnie. Słuchajcie, pada deszcz, leje, siedzimy, znaczy ja siedzę teraz <laughs> w aucie, Ania wyszła z Montkiem. Wcześniej były takie przejaśnienia, przez 2 godziny chyba w ogóle nie padało i było nawet tak dość sympatycznie. <clears throat> Jesteśmy już po kolacji, mieliśmy miłego gościa tutaj, jednego z uczestników tego spotkania, Krzysztofa. Pozdrawiam Cię, Krzysztof, serdecznie. Bardzo miło nam się z Tobą rozmawiało. No cóż, na dzisiaj to będzie chyba tyle. Pewnie widzimy się jeszcze jutro. Jeszcze raz to powiem. Warto było przyjechać na ten spływ. Witajcie w kolejnym dniu. Wstaliśmy dzisiaj rano i zobaczcie, co nas za oknem przywitało. Zrobiło się biało, ale mi się zrymowało. <laughs> Teraz zjemy śniadanie, zrobimy jakiś serwis auta i jedziemy do domu. No i cóż, wracamy do domu. Jesteśmy już w trasie. Jesteśmy w okolicach Koszęcina. Zatrzymaliśmy się na takim parkingu leśnym tutaj, żeby Montka <laughs> wysikać. No cóż, kajaki bardzo udane, super. Wszystko naprawdę super, dzięki organizatorom. Pozdrawiam, Maciek. Niestety mamy jakiś mały problem z samochodem. To znaczy czasami się zagrzewa i tak jakby wywalało płyn chłodniczy. Dolewałem już 2 razy. Prawdopodobnie albo uszczelka pod głowicą, albo coś innego, nie wiem co. Jestem już wstępnie umówiony z mechanikiem na początku marca, więc zobaczymy. Znaczy nic, trzeba to zrobić, żeby dalej jeździć, tak? Dobra, słuchajcie, Ania wraca z Montkiem. Czyli na dzisiaj to wszystko. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.